Hymn do Afrodyty Safona. Tłumaczył Jan Pietrzycki. Na tronie promienistym, Afrodyto boska, usłysz pragnień mych rwących modlitwę dziewczęcą. Gdy mi serce się krwawi i rani je troska, niechaj jasne się czary uroku Twych świecą. Przez obłoki słoneczne błękitne mgieł głębie, kędy róże się płonią w szafirach najbledsze, wóz Twój złoty powiodą bieluchne gołębie, uderzając piórami skrzydełek w powietrzu. Stań nade mną i jasne rzucając z oczu blaski, poprzez uśmiech tak przemów za moich próśb echem. Czemu lękasz się, dziewczę? Wszak wzywasz mej łaski, a ja idę ku tobie słonecznym uśmiechem. O, jak cudnie się dzisiaj liliowy twój wianek zaróżowił kochaniem na skroi dziewczęcej. Może wzgardził miłością twą płochy kochanek? Więc ja sprawię, że kochać cię będzie goręcej. Przybądź jasna, twym stopom rozścielę mą szatę, patrząc w boskich twych źrenic głębinę błękitną, Afrodyto, wnidź w moją dziewczęcą komnatę, niechaj oto w niej róże czerwone zakwitną.
Στο το στός πως δύο φωνές την αγκαλιά στες φως.